Witam Was.
Witam.
Dzisiaj taka informacja tutaj na tym kanale. Coś się zmienia. Po prostu widzimy, że to nie ma sensu, żeby tutaj po prostu te stare filmy tłumaczyć na to innego, bo w dzisiejszym świecie nikomu się nie chce czytać. A te stare filmy, które myśmy robili, były po prostu tłumaczone na inne języki w formie pisemnej, czyli trzeba było to po prostu czytać. Także tutaj kończymy ten projekt z tym tłumaczeniem tego, nie będziemy tego już dalej robić, ale wpadliśmy tutaj na inny pomysł i tutaj będziemy robić inne ciekawe rzeczy na tym kanale, a właściwie to w większości będziesz ty je robić.
No tak.
<laughs>
E, ten ludzie, którzy znają mnie, e, wy wiecie, jak ja mówię polskiego język. Na ten kanał przyjdzie większość e, rzeczy, co jest w nasz ogród, e, nasze e, okolica i kiedy my jesteśmy na drodze, e, jakie typikalne zwierzęta albo takie specyficzne drzewa widzimy, albo zioły, które nie rosły w nasz ogród, nasz region. E, dodatkowo ja chcę e, mówić o e, specyficzne tematy, co ja robiłam, kiedy ja miałam specyficzne objawy i tak dalej. No i jak to kanał, jak ten kanał przyjdzie, to naprawdę nie wiem, ale chyba on mówi troszeczkę więcej.
No, także będzie dzielić się swoimi doświadczeniami, troszeczkę ogrodu, pokazywać różnych innych rzeczy. W sumie to jeszcze nawet nie mamy aż takiego mocnego planu, co tutaj będziemy robić. Mogą się tutaj pokazywać też jakieś vlogi. Ja tutaj też czasami się będę pokazywał, żeby coś tam dotłumaczyć, myślę. Taki chodzący tłumacz Google. <laughs>
Na żywo, <laughs> no ja, na żywo, nie na żywo, bo na żywo nie jest możliwe.
Także zobaczymy. Na, spoko- na spokojnie, bez ciśnienia. Także myślę, że coś tu się będzie zmieniać, bo tamto po prostu nie ma sensu. To już teraz rok czasu i po prostu tu się za bardzo nic nie dzieje z tym tłumaczeniem. Także ruszamy po prostu w inny kierunek i trzeba coś działać, bo, bo szkoda, żeby ten kanał stał, jak już jest założony i się marnował.
A myślę, że pomysłów to raczej jej nie będzie brakować.
Nie, absolutnie nie. E, plus ja nie widziałam bardzo duże reakcje na innych języków i to było dla mnie taki sygnał, okej, okay, skończymy ten, ten projekt na tłumaczenie, e, bo ja myślałam, naprawdę to było pomoc na ludzi na innych języków, ale ten
No. No się nie chce czytać dzisiaj nikomu. A druga sprawa, żeby teraz taki filmik przetłumaczyć, to naprawdę sporo czasu kosztowało, bo taki pięciominutowy filmik to niekiedy nawet i dwie godziny pisania w programie oczywiście, żeby to wszystko poukładać, te napisy pozmniejszać, podopasowywać kolory, pozmieniać, żeby to było widoczne, także to jest naprawdę masa pracy. W sumie prościej by było to po prostu nagrać na nowo, ale to znowu byłby problem, bo to było robione najpierw w trzech językach, później już tylko w dwóch, czyli każdy film trzeba by było trzy razy nagrywać ten sam, w każdym języku po kolei, no, także to też bez sensu.
i
<laughs> Dobra, także zapraszamy
na ten kanał.
i zobaczymy, co tu się dalej będzie działo. Może być ciekawie. <laughs> Słoneczko dopisuje dzisiaj, także myślę, że będzie fajnie.
Dobra. A to było tyle w tym momencie. I nie wiem, kiedy przyjdzie pierwszego filmik, gdzie i ja mówię sama.
Dobra, także tyle na dziś. Pozdrawiam.
Pa!